Pilne, najtrudniejsza bitwa Zbigniewa Ziobry. Żelazny człowiek walczy o życie. Warszawa, Kraków, grudzień 2025. Polska polityka wstrzymała oddech. W chłodny grudniowy wieczór, gdy naród gorączkowo przygotowywał się do świąt, z korytarzy szpitala wojskowego i najbliższego otoczenia polskiego przywódcy zaczęły napływać mrożące krew w żyłach wieści. Nie była to już gra polityczna ani walka o immunitet. To było dramatyczne starcie losów rozgrywające się na oczach całego narodu. Zbigniew Ziobro. Dla jednych był bezwzględnym komendantem policji i architektem reformy sądownictwa. Dla innych najbardziej kontrowersyjnym politykiem ostatnich dwóch dekad. Człowiek, który jako prokurator generalny nigdy nie znał słowa przebaczenie, teraz staje w obliczu wroga, którego nie można postawić przed sądem. Przez lata kreował się na niezłomnego polityka, żelaznego przywódcę, który rzucał wyzwanie europejskim elitom i krajowej opozycji. Jego biografia to opowieść o nieustannej walce, od afery Rywina przez budowanie siły niepodległej Polski, po osobistą tragedię, która rozpoczęła się w 2023 roku od diagnozy raka przełyku. Pilne wiadomości. Zbigniew Ziobro przeżył tragedię, która trwała całe jego życie. Jego rodzina płakała i żegnała go w emocjonujących okolicznościach. Te słowa rozprzestrzenione zaledwie 2 godziny temu w mediach społecznościowych i na głównych portalach informacyjnych wywołały prawdziwe trzęsienie ziemi. Oficjalne potwierdzenie nawrotu i ciężkich przerzutów choroby zadało druzgocący cios opinii publicznej. Gazety i stacje telewizyjne mówiły o szoku ostatniej drogi i biografii napisanej w udręce. Obok łóżka polityka, pośród aparatury podtrzymującej życie, czuwała jego żona i dzieci, a szpitalna atmosfera wypełniona była łzami i szeptanymi modlitwami. Polska zdawała się stać w miejscu. Czy ten niezłomny wojownik, który przetrwał niezliczone polityczne burze, po raz kolejny oszukał statystyki? Co tak naprawdę wydarzyło się w tych ostatnich godzinach i jakie pożegnania padły za zamkniętymi drzwiami oddziału intensywnej terapii? Czy to koniec pewnej ery w polskiej polityce, ery, która bez Ziobry już nigdy nie będzie taka sama? Chcesz poznać nieznane dotąd szczegóły dotyczące zmagań byłego ministra i reakcji jego największych wrogów na tę burzliwą wiadomość? To, co jeszcze kilka miesięcy temu wydawało się chwilowym kryzysem zdrowotnym, przerodziło się w zaciętą walkę o przetrwanie. Diagnoza postawiona pod koniec 2023 roku była druzgocąca. Rak przełyku w późnym stadium z przerzutami do węzłów chłonnych i żołądka.
Pomimo wyczerpującej chemioterapii, wyniszczającej radioterapii i skomplikowanej ośmiogodzinnej operacji usunięcia dużej części przełyku, los przygotował go na najgorszy scenariusz. Grudzień 2025 roku przyniósł niemiłą wiadomość. Nagły i gwałtowny nawrót choroby. Jego ciało, już poważnie uszkodzone, zaczęło poddawać się atakowi nowych guzów nowotworowych. Sceny rozgrywające się w zaciszu szpitala lub w domu przypominają teraz dawną tragedię. Zbigniew Ziobro, postać przez lata szanowana za swoją odporność, leży teraz nieruchomo, podłączony do respiratora. Zespół stale czuwał przy jego łóżku. Patrycja Kotecka-Ziobro, jego wierna towarzyszka w zmaganiach politycznych i osobistych, nigdy go nie opuściła. Według świadków widok, jak trzymała męża za rękę i ze łzami w oczach szeptała: „Zbyszku, walcz dalej, jesteśmy tutaj”, rozdzierał serce każdemu, kto był w pobliżu. Ich dzieci, zbyt małe, by w pełni zrozumieć wagę politycznego dziedzictwa ojca, stanęły teraz przed najtrudniejszą lekcją w życiu. Uważa się, że cichym szeptem polityk przekazał swoim dzieciom ostatnie prywatne wiadomości, ostatnie pożegnanie z rodziną. Ujawniono również szokujące szczegóły. Ziobro ukrywał pogarszający się stan zdrowia, aby nie zaszkodzić swojemu politycznemu otoczeniu w kluczowym momencie dla niepodległej Polski. Tylko Jarosław Kaczyński i niewielka grupa jego najbliższych znali skalę tragedii. Teraz, z ponurą prognozą lekarzy i ogólnym stanem zdrowia, który nie pozwalał na dalsze agresywne leczenie, polityk podobno podjął heroiczną i bolesną decyzję o przerwaniu leczenia, pragnąc spędzić ostatnie chwile w spokoju z bliskimi. Pokój, w którym leży, jest słabo oświetlony jedynie światłami aparatury medycznej. Jego najstarszy syn ma codziennie modlić się przy łóżku ojca, a atmosfera w domu jest tak przesiąknięta niewypowiedzianym żalem, że przenika każde oficjalne oświadczenie przekazywane mediom. Reakcja polskiego społeczeństwa na tę bombę informacyjną była bezprecedensowa. Nawet najostrzejsi krytycy jego kariery politycznej milczeli w obliczu tak wielkiego ludzkiego cierpienia. Dziennikarze, którzy wcześniej analizowali każdy jego ruch w kontekście oskarżeń prokuratury, teraz z szacunkiem relacjonują tragedię mężczyzny stojącego przed Sądem Najwyższym. Zdjęcia sprzed zaledwie kilku tygodni krążące w internecie przedstawiały zauważalnie bladą i szczupłą sylwetkę przywódcy, co wówczas tłumaczono po prostu jako rehabilitację.
Dziś te zdjęcia niosą ze sobą złowieszczy wydźwięk, jako dowód cichego męczeństwa w służbie ideału. Czy Zbigniew Ziobro, człowiek, który nigdy nie przegrał w konfrontacji z przeciwnikami politycznymi, tym razem będzie musiał uznać wyższość siły, której żadne prawo nie jest w stanie pokonać? Jakie sekrety i polityczne intencje zostaną ujawnione, gdy emocje związane z tym szokującym pożegnaniem opadną? Bądźcie czujni, bo każda godzina przynosi nowe wieści z tego dramatycznego frontu. Czy będziemy świadkami cudu, czy końca pewnej epoki? Bądźcie czujni i śledźcie nasze aktualizacje, aby nie przegapić oficjalnego oświadczenia rodziny, które ma zostać opublikowane jeszcze dziś. Fala współczucia, która zalała polski internet tuż po ogłoszeniu krytycznego stanu Zbigniewa Ziobry, nie ma precedensu we współczesnej historii kraju. Hashtag modlitwa za Ziobro w zaledwie kilkanaście minut stał się najczęściej udostępnianą frazą, jednocząc ludzi o skrajnie różnych poglądach pod wspólnym mianownikiem ludzkiego dramatu. Na Twitterze i Facebooku obok wpisów lojalnych zwolenników suwerennej Polski zaczęły pojawiać się głosy osób, które dotąd nie szczędziły politykowi gorzkich słów, a które teraz apelują o spokój i szacunek dla umierającego. Każda próba uderzenia w ton nienawistny czy komentarze sugerujące karmę są natychmiast i bezlitośnie piętnowane przez moderatorów oraz samych użytkowników, co pokazuje, że w obliczu ostateczności Polacy potrafią odrzucić polityczny oręż. Atmosfera w Warszawie stała się niemal namacalna, gdy przed budynkiem szpitala pojawił się Jarosław Kaczyński. Prezes Prawa i Sprawiedliwości, znany z powściągliwości w okazywaniu emocji, tym razem nie zdołał ukryć poruszenia. Świadkowie obecni na miejscu opisują, że jego oczy były wyraźnie zaczerwienione, a głos drżał, gdy w krótkiej rozmowie z dziennikarzami nazwał Ziobrę najdzielniejszym z wojowników, jakich znała Rzeczpospolita. To wyznanie, niemal ojcowskie w swoim brzmieniu, obiegło wszystkie redakcje od Faktów po Onet, budując obraz końca pewnej epoki. Zaskoczeniem dla wielu był również oficjalny, choć lakoniczny wpis Donalda Tuska, który życząc rywalowi powrotu do zdrowia, wywołał falę spekulacji o tym, czy ten tragiczny moment stanie się impulsem do wygaszenia najostrzejszych sporów w kraju. Największe polskie portale informacyjne i stacje telewizyjne pracują w trybie nadzwyczajnym. Nagłówki na stronach głównych, Fakt, w polityce.pl i Onet krzyczą wielkimi literami: Ziobro w stanie krytycznym, rodzina płacze i mówi żegnaj.
Reporterzy śledczy przypominają teraz każde wystąpienie polityka z ostatniego roku, analizując jego drżący głos i nienaturalną bladość, które wtedy uznawano za zmęczenie, a które dziś jawią się jako heroiczna próba ukrycia rozdzierającego bólu. Informacja o tym, że Zbigniew Ziobro świadomie rezygnuje z dalszych męczarni, by w godności pożegnać się z Patrycją i dziećmi, wywołała szok u dziennikarzy, którzy przez dekady widzieli w nim człowieka niezdolnego do kapitulacji. Skutki tego dramatu paraliżują całe zaplecze polityczne. Suwerenna Polska oficjalnie zawiesiła wszelkie działania statutowe i medialne, a jej liderzy, zamiast na konferencjach prasowych, gromadzą się w kościołach i pod murami kliniki. Cały kraj z zapartym tchem wyczekuje na każdy nowy biuletyn medyczny, każdą drobną informację, która mogłaby dać nadzieję na cud. Wszyscy czują, że to nie jest tylko walka o zdrowie jednego człowieka, ale moment, w którym polska polityka traci jeden ze swoich najmocniejszych filarów, a walka o jego dziedzictwo zaczyna się w cieniu szpitalnych korytarzy i rodzinnych łez. Dlaczego jednak mimo tak beznadziejnych rokowań lekarze wciąż nie wydali ostatecznego komunikatu i co tak naprawdę wydarzyło się w sali chorych tuż po wizycie prezesa Kaczyńskiego? Czy za zamkniętymi drzwiami oddziału ICU kryje się coś, co mogłoby jeszcze odmienić bieg tej tragicznej historii? Fala współczucia, która zalała polski internet tuż po ogłoszeniu krytycznego stanu Zbigniewa Ziobry, nie ma precedensu we współczesnej historii kraju. Hashtag modlitwa za Ziobro w zaledwie kilkanaście minut stał się najczęściej udostępnianą frazą, jednocząc ludzi o skrajnie różnych poglądach pod wspólnym mianownikiem ludzkiego dramatu. Na Twitterze i Facebooku obok wpisów lojalnych zwolenników suwerennej Polski zaczęły pojawiać się głosy osób, które dotąd nie szczędziły politykowi gorzkich słów, a które teraz apelują o spokój i szacunek dla umierającego. Każda próba uderzenia w ton nienawistny czy komentarze sugerujące karmę są natychmiast i bezlitośnie piętnowane przez moderatorów oraz samych użytkowników, co pokazuje, że w obliczu ostateczności Polacy potrafią odrzucić polityczny oręż. Atmosfera w Warszawie stała się niemal namacalna, gdy przed budynkiem szpitala pojawił się Jarosław Kaczyński. Prezes Prawa i Sprawiedliwości, znany z powściągliwości w okazywaniu emocji, tym razem nie zdołał ukryć poruszenia. Świadkowie obecni na miejscu opisują, że jego oczy były wyraźnie zaczerwienione, a głos drżał, gdy w krótkiej rozmowie z dziennikarzami nazwał Ziobrę najdzielniejszym z wojowników, jakich znała Rzeczpospolita.
To wyznanie, niemal ojcowskie w swoim brzmieniu, obiegło wszystkie redakcje od Faktów po Onet, budując obraz końca pewnej epoki. Zaskoczeniem dla wielu był również oficjalny, choć lakoniczny wpis Donalda Tuska, który życząc rywalowi powrotu do zdrowia, wywołał falę spekulacji o tym, czy ten tragiczny moment stanie się impulsem do wygaszenia najostrzejszych sporów w kraju. Największe polskie portale informacyjne i stacje telewizyjne pracują w trybie nadzwyczajnym. Nagłówki na stronach głównych. Fakt w polityce.pl i Onet krzyczą wielkimi literami: Ziobro w stanie krytycznym, rodzina płacze i mówi żegnaj. Reporterzy śledczy przypominają teraz każde wystąpienie polityka z ostatniego roku, analizując jego drżący głos i nienaturalną bladość, które wtedy uznawano za zmęczenie, a które dziś jawią się jako heroiczna próba ukrycia rozdzierającego bólu. Informacja o tym, że Zbigniew Ziobro świadomie rezygnuje z dalszych męczarni, by w godności pożegnać się z Patrycją i dziećmi, wywołała szok u dziennikarzy, którzy przez dekady widzieli w nim człowieka niezdolnego do kapitulacji. Skutki tego dramatu paraliżują całe zaplecze polityczne. Suwerenna Polska oficjalnie zawiesiła wszelkie działania statutowe i medialne, a jej liderzy, zamiast na konferencjach prasowych, gromadzą się w kościołach i pod murami kliniki. Cały kraj z zapartym tchem wyczekuje na każdy nowy biuletyn medyczny, każdą drobną informację, która mogłaby dać nadzieję na cud. Wszyscy czują, że to nie jest tylko walka o zdrowie jednego człowieka, ale moment, w którym polska polityka traci jeden ze swoich najmocniejszych filarów, a walka o jego dziedzictwo zaczyna się w cieniu szpitalnych korytarzy i rodzinnych łez. Dlaczego jednak mimo tak beznadziejnych rokowań lekarze wciąż nie wydali ostatecznego komunikatu i co tak naprawdę wydarzyło się w sali chorych tuż po wizycie prezesa Kaczyńskiego? Czy za zamkniętymi drzwiami oddziału ICU kryje się coś, co mogłoby jeszcze odmienić bieg tej tragicznej historii? Napięcie w Warszawie sięga zenitu, a milczenie lekarzy staje się coraz bardziej wymowne. Jednak właśnie w tej godzinie, gdy wszyscy przygotowują się na najgorsze, z kręgów zbliżonych do kliniki wyciekła informacja, która wprawia w osłupienie. Reporterzy śledczy dotarli do wieści, że tuż przed krytycznym pogorszeniem stanu zdrowia Zbigniew Ziobro poprosił o zabezpieczenie tajemniczego archiwum dokumentów, które mają zostać upublicznione tylko w określonym scenariuszu. Czy to możliwe, że nawet w obliczu ostateczności ten niezłomny strateg przygotował swój ostatni, polityczny testament, który wstrząśnie fundamentami polskiej władzy bardziej niż jakakolwiek dotychczasowa afera?
Ten nieoczekiwany zwrot akcji sugeruje, że biografia lidera suwerennej Polski może mieć swój epilog, którego nikt się nie spodziewał. Pytania mnożą się w zastraszającym tempie. Czy Zbigniew Ziobro, człowiek, który wielokrotnie wyrywał się ze szponów politycznej niebytu, zdoła dokonać cudu i jeszcze raz oszukać medyczne statystyki? Czy jesteśmy świadkami zmierzchu ery polityki opartej na żelaznych zasadach i bezkompromisowej walce? Czy może to tylko początek nowego, jeszcze bardziej tajemniczego rozdziału? Atmosfera pod szpitalem jest gęsta od domysłów, a każda minuta przynosi nowe, nieoficjalne doniesienia, które budują obraz dramatu o wielu dnach. Cała Polska nienaturalnie zamarła w oczekiwaniu na oficjalny komunikat, który może nadejść w każdej chwili. Biografia i walka Zbigniewa Ziobry to historia, która trzyma w napięciu miliony obywateli. Nie pozwólcie, aby jakiekolwiek istotne fakty umknęły waszej uwadze w tym przełomowym momencie. Zachęcamy was do aktywnego uczestnictwa w dyskusji w komentarzach. Co sądzicie o tajemniczym testamencie polityka? Koniecznie subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o najświeższych biuletynach medycznych i sensacyjnych odkryciach naszych dziennikarzy. Dziękujemy, że jesteście z nami w samym centrum tych historycznych wydarzeń. Już teraz zapraszamy na nasz kolejny materiał, w którym przyjrzymy się sekretom i nieznanym faktom z życia innych wpływowych postaci, które kształtują naszą rzeczywistość. Do zobaczenia wkrótce.